Hej, cześć, witajcie, ja jestem NextBot, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Słuchajcie, dawno nie było filmów z Blitza, ponieważ wbijałem tą dziewiątkę, żeby was po prostu nie zanudzać już tą ósemką, to wbiłem dziewiątkę i powiem wam, że jestem z niej bardzo, bardzo, ale to bardzo zadowolony. Czołg naprawdę robi bardzo dobre wrażenie, a tym bardziej na ósemkach, jak go wyrzuci. No, ogólnie jest dobrze. Zagrałem nim jedną bitwę. Zrobiłem nim 1903 damage'a. Ma jeszcze na razie stokowe działo, więc nie będzie aż tak dobrze bił. Na razie bije jak ósemka, czyli po 310, wiadomo, ale pancerz już na wieży jest o wiele, o wiele lepszy i na kadłubie też. Dlatego odbija, jest naprawdę twardy, szybki i ma po prostu mega dużo zalet. Też jak na razie szybko ładuje, nie? No ale to z alfą 310 na dziesiątki, jak nas wyrzucać będzie, to trochę będzie to trwało, zanim zniszczymy czołg. Także co? Przechodzimy do bitwy.
W tych beczkach.
Wywaliło nas na dziewiątki i ósemki. Zapomniałem w ogóle odciąć film, ale na razie nic ciekawego się nie dzieje, więc no, więc tak. Nie, raczej nie. O, ups. Nie skupiłem do końca. No, będzie trzeba chyba się ruszyć. Chyba dwa te deki są tam, ale tego ISA 7, tę dziesiątkę. O, jedzie tu właśnie nasz poprzednik. No zobaczcie. O, no tutaj teraz po dolnej płycie. No, po dolnej płycie szuka mi tutaj miejsca.
Niezły strzał.
Szuka, szuka. W sklejkę z nim po prostu wejdziemy i tyle.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
To nie działa tak jak w tanksie prawdziwym, ale zobaczcie, ja go mogę tutaj bić. Mamy więcej HP.
No, po garnkach to wiadomo, tak? Po garnkach to raczej będzie przebijać. A tutaj to ta dziesiątka, znaczy ten IS-7. On wyjedzie, aha, on mnie widzi gdzieś? Nie, coś mi innego musiało strzelić, ale co? Średniak. Aha, ten jak Panter jeszcze tam jest. Tam w tych krzakach pewnie jest. Poblindujemy tam trochę. To ta dziesiątka będzie wyjeżdżać, czy nie? Nie przez przypadek włączyłem. Kurde, to szybsze ładowanie. O, ten kontra Carro. On tam się z nim bije. A nie, to ten wafer. Ach, wiecie co? A dobra, już się nie opłaca zmieniać na heki. Mogłem wcześniej w sumie zmienić na heki. No i bitwa się zaraz skończy. No. Przepraszam za katar w ogóle. Wynik takiej bitwy dobry. Przyniesie nam bardzo dużo doświadczenia. No, 6000. 6000 doświadczenia. Kurczę, dużo. No, za jedną bitwę. Nawet, nawet. Kurde, ta dziewiąteczka to naprawdę robi już sieczkę, znaczy no na razie nie. Wiecie, co mnie trochę boli? Że w tanksie na komputer on ma magazynek. I to potężny, bo to jest to, tylko że wiecie, z magazynkiem, nie? 420 alfy i po dwa razy to jest w końcu 840 damage'a, nie? Trochę dużo. No a tutaj nic nie szkodzi. Ech. Znowu na dziewiątki, ósemki, nic dziwnego. Gdzie tu jechać teraz? Wiecie co, pojedziemy na punkt A i spróbujemy go przejąć. Ojej. Kurde no. Co mnie tu popychasz, chłopcze?
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Mówię, on jest dosyć szybki. 36 na godzinę, jak na takie małe mapy w tanksie Blitz, no to akurat. Także mi to nie przeszkadza. Postoimy tu i oni będą tędy wyjeżdżać. Nie mam tam na nich przestrzału. Nie, mam chyba. No nie mam. Ale tu nikogo nie ma. Dobra, no przejmiemy ten punkt. O! Cholera. No i właśnie Emil się od nas poodbijał. Także on tu wyjedzie. Ach, ej, nie wiem jak to weszło, ale to weszło w to czerwone, w działo mu poszło chyba. Tak widziałem w sumie. Ten Emil będzie tu wyjeżdżał, czy nie? Ja chcę bardzo przejąć ten punkt A. Bo jeszcze się okaże, że nie przegramy za zniszczenie wszystkich sojuszników, tylko kurde za przejęcie punktów. O. Nie wiem, czy to trochę nie ścięło. Mamy przewagę nad tym Emilem, bo on nam nie widzi dolnej płyty. Ja mogę z nim grać na opuszczenie działa. No i na wieżę. On się cofnie w tą wieżę, jakby się udało. Dobrze. No i teraz, jak to rozegrać? VH to jest naprawdę bardzo twardy pojazd, jak sami widzicie. On nas przebił. O! Ping trochę duży jest. Jak widzicie 700. 300. Nie wiem, o co tutaj kaman. Ale przecież wtedy jeszcze było wszystko dobrze. Teraz zaczęło kurde pingować. Akurat w tym momencie, kiedy miałem się kurde bić z tą fałką, zaczęło mi pingować. No. Zobaczcie, jest 4 do 2. Ja w to po prostu nie wierzę. Niestety drużyna moja. Dobra. I jak mu to weszło? Jak mu to weszło? Tutaj po dolnej płycie. Ja z nim nie mam co w sklejkę iść.
Ja przeładuję szybciej chyba.
Gąsienic uszkodzona.
Proszę. Dobra. Rozwalony i nie wiem, czy tam coś jest. Ale nie wiem, nie mam jak pomóc swojemu sojusznikowi.
To musiał poczuć.
Dobra, odbił się, na szczęście. Ale ten średniak po mnie jedzie, to jest... Co to po mnie? No i... A, wygraliśmy przez punkty. Ha. No nieźle, nieźle. Tego się nie spodziewałem, szczerze powiedziawszy. No, 2369 damage'a. Nawet nieźle. Ile tu misji. O! I mamy tą skrzynkę za... Nawet niezłe rzeczy. Oczywiście mogły być lepsze. Ale trudno. Odbierzemy tutaj te nagrody. A, jak zwykle nie mogę. Co tu mam kupić? Co mam tu kupić? To mam kupić? <coughs> Tylko to kosztuje 60 zł. To jest dużo. O, ciekawe, ciekawe. Co to, do czego to jest? To jest do... Aha. To jest do tego czołgu. Szkoda. Chciałem do czegoś fajnego. No i słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że wam się podobało. Zachęcam do subskrybowania i lajkowania moich filmów. To mi pomoże. Dzięki za oglądanie i na razie.